Hej, witajcie! Pojawiam się dziś z bombą witaminową, można powiedzieć, tak to można nazwać. E, mianowicie chciałam Wam dzisiaj pokazać, jak mm, ja wykonuję syrop taki na odporność dla mojego syna, w sumie dla nas, dla cała rodzina e, może, może go oczywiście pić, to przecież nic nie koliduje. E, jest to syrop z domowych samych składników, które już sobie właśnie tutaj e, przygotowałam. E, są przygotowane. Także już Wam pokazuję, z czego będziemy ten e, syrop e, robić. Jest to pierwszy, najważniejszy i w sumie najwięcej go jest w tym e, syropie składnik e, miód. Jak każdy wie, e, miód działa silnie bakteriobójczo i wspiera on pracę wszystkich układów naszego organizmu. Bardzo dobrze działa na, na nasz system właśnie odpornościowy, na nasz układ odpornościowy, system immunologiczny chciałam powiedzieć. Działa przeciwzapalnie i jest skarbnicą witamin, mikro i makroelementów. Ja mam akurat, można powiedzieć, no jest tak nazywany miód król, królem miodów, bo ja mam miód akurat teraz, miód spadziowy z jodły, także jest, no, no i on jest nazywany właśnie królem, królem miodów. Następnym składnikiem są cytryny. Każdy wie, że cytryna ma bardzo dużo witaminy C, jest też bakteriobójcza i ma dobry wpływ na też nasz, nasz, nasz system immunologiczny. Także jeszcze do tego, jak dodamy następny składnik, jakim jest imbir. Imbir też jest bardzo ważnym składnikiem, bo on wspaniale rozgrzewa nasz organizm i działa na grypę i przeziębienie jak aspiryna, czyli po prostu leczy. <laughs> Ja też y, dodam y, troszeczkę czosnku, już sobie przygotowałam dwa ząbki, ale nie wiem, czy dodam dwa czy jeden, po prostu no zobaczymy, jaki też będzie smak, bo nie chciałabym, żeby, um, żeby syrop, żeby tak pachniał intensywnie czosnkiem po prostu. No zobaczymy, czosnek każdy wie, też naturalny antybiotyk, bardzo silny i bardzo no, zdrowy. Także zaczynamy. Także najpierw przygotuję sobie składniki, obiorę sobie te um, dwa ząbki czosnku z, ze skórki.
Ok, ja już mam przygotowane y, rzeczy do y, syropu. Jak widzicie, imbiru nie, w ogóle nie obierałam, tylko odcięłam, y, myślę, że kawałek taki, jaki będzie mi potrzebny do, do tego syropu. Y, A cytrynę obrałam w ten sposób, zwykłym, zwykłym nożem do obierania warzyw. No czosnek obrałam normalnie, jak, jak, jak każdy obiera chyba. A co do cytryny i imbiru, yy, przygotowałam sobie to dlatego w taki sposób, ponieważ ja będę, yy, ja będę używać wyciskarki do zrobienia tego syropu, ale yy, jak nie miałam wyciskarki jeszcze w tamtym roku, robiłam syrop za pomocą zwykłej takiej tarki, którą pewnie każdy ma yy, w domu. Wtedy i wyciskarki do takiej zwykłej wyciskarki do cytrusów po prostu. Wyciskałam sok normalnie, no i wtedy dodawałam do, do syropu, a imbir tarłam na tych właśnie o malutkich, na tych malutkich oczkach. Tarłam normalnie imbir i czosnek tak samo, jak dodawałam czosnek, bo nie zawsze dodaję czosnek, po prostu jak czuję potrzebę, o, <laughs> to dodaję po prostu czosnek do tego syropu. E, także tak, tarłam na tych tarkach, na mały talerzyk czy, czy tam do miseczki i wyciskałam po prostu sok e, z tego wszystkiego, z tych moich, e, z tej pulpy, z tych, tych, nie wiem jak to nazwać, trocin, które z tego, e, z tego po prostu no, wychodziły, tak? W tym roku mam, e, zakupiliśmy sobie wyciskarkę, także e, wszystko wrzucę do wyciskarki i, i dlatego w ten sposób o, po prostu to będę robić. A cytryny właśnie nie chciałam obierać jakoś y, bardziej czy, czy coś, bo w tym, w tym białej, w tej białej skórce y, jest też mnóstwo witamin, dlatego chciałam ją jak najmniej, y, jak najmniej obrać, po prostu jak najmniej pozbyć się z tych, y, no, z tych skórek. Y, Jeżeli macie ozonator w domu, bądź jesteście za tym, żeby po prostu tylko wyparzać, owo- wyparzać owoce, możecie cytrynę wrzucić nawet całą ze skórką. Ja akurat wyparzyłam, ale już nie wy- wyozonowałam, także nie mam tej stuprocentowej pewności, co jest w tej skórce, dlatego ją trochę obrałam i tak będę ją przetwarzać. Także tak, odkładamy rzeczy. Moje takie tutaj niepotrzebne już. Obrałam dwie cytryny, bo nie wiem, ile też będę potrzebować. W jakim pojemniku y, zrobić ten syrop? Ja akurat y, mam ciemną butelkę, wiadomo, z ciemnego szkła jest, y, jest to najlepszy y, pojemnik, bo ciemne szkło jest no, najzdrowsze dla, mm, um, dla zawartości, o, że tak powiem, w środku. Także no, ja mam akurat po chyba każdemu znanym, znanym y, syropie witaminowym dla dzieci. Zostawiłam sobie butelkę i mam, wykorzystam ją teraz na następny syrop. Także do tej butelki wlewamy miód. Wlewamy miód. Ok, zobaczmy. Nie wiem, czy to widać tutaj. O. W każdym razie jest dotąd. Jest dotąd tego miodu, takie powiedzmy dwie trzecie, no połowa, dwie trzecie miodu. I teraz słuchajcie, na razie tak zostawię. Na razie tyle zostawię, ponieważ do tego miodu jeszcze będziemy dodawać troszeczkę wody, żeby to po prostu no, rozrzedzić, bo miód jest bardzo gęsty, a sam sok, same soki z naszych owoców tego tak do końca nie rozrzedzą. Także minimalnie jeszcze będziemy dodawać do tego wody. Wody ciepłej. Wody ciepłej, ale pamiętajcie, żeby też nie za ciepłej, tak do pięćdziesięciu stopni myślę będzie ok. Miód się roztopi. Miód się trochę roztopi i będzie mm, utrzyma swoje właśnie właściwości. Tak samo cytryna. Wiadomo, że do no, gorąca woda wrzątek zabija, zabija te nasze dobre właściwości z tych y, składników. Także nie łączcie, pamiętajcie, nie łączcie ich z, z bardzo ciepłą wodą. Tylko z taką, no ciepłą. O, czterdzieści pięćdziesiąt stopni jest najlepiej. I też co jest fajne, jeszcze dodatkowo, jak dolejecie ciepłej wody do miodu, ona mm, wydobywa ba, y, te najlepsze właściwości y, z miodu, także jest jeszcze następny plus. Ok, to następne y, zaczynamy. Teraz będzie troszeczkę głośniej. Słuchajcie, ja y, wrzucam moje cytryny już do wyciskarki i, y, i, i, i korzeń, korzeń imbiru również. Włączam. Teraz będzie troszeczkę głośniej. Włączam wyciskarkę i zaczynamy.
Okej. Zamknę sobie, żeby mi tam może nie kapało i zobaczcie, ile mam. Tyle uzyskałam soku z dwóch cytryn, około pięciu centymetrów korzenia imbiru. I teraz, słuchajcie, odsunę sobie to, będziemy wlewać to wszystko do, do butelki. Słuchajcie, butelka jest pełna, jeszcze trochę mi zostało, także y, jeszcze sobie na boku zrobię w innej butelce po prostu, ale teraz po prostu zakręcamy, mieszamy, mieszamy. Teraz mieszamy całą zawartość i ym, wstawiamy na cały dzień y, do lodówki, żeby się te składniki wszystkie przegryzły. Ale jeszcze zanim jeszcze właśnie wszystko to zrobicie, warto, ym, warto otworzyć i po prostu z... zanim jeszcze właśnie to wszystko zrobicie, warto otworzyć i zrobić degustację. Up. Czy syrop jest smaczny, czy dziecko na przykład y, to wypije. Ja powiem Wam szczerze, że mój jest dosyć mocny. Jest kwaskowaty, ale jest dosyć mocny, także ja trochę doleję mm, po prostu miodu. Około łyżeczkę miodu jeszcze mi się tutaj zmieści. O nie, ale troszeczkę, żeby był po prostu słodszy. Bo jak będzie za mocny, za dużo imbiru, to no, dziecko po prostu nie wypije, bo będzie za ostry, wiadomo. Okej.
Albo nadpić dwie łyżeczki po prostu samemu i wtedy dolać miodu i troszeczkę może y, ciepłej wody. O. Mieszamy, odstawiamy na y, dzień do lodówki i można pić. Można pić rano, wieczorem, po łyżeczce. Ja daję właśnie z takiego samostolu w takiej łyżeczce. Tutaj jest, już Wam powiem, osiem mililitrów. Na raz hams do buzi i yy, no, ja daję rano, wieczorem. Yy, jak już na przykład widzę, że rzeczywiście coś może brać małego, to w weekend daję trzy razy dziennie, rano, po południu i wieczorem. Ale tak to zazwyczaj, no nawet teraz jeszcze nie ma, wiadomo, zimy są dni przechodzenia z ciepłego do zimnego, wiatry, deszcze i pff, niefajna pogoda po prostu. No teraz dajemy w sumie tylko na noc ten syrop, muszę powiedzieć, tak, żeby tą odporność budować. No ale przepis i więcej będzie na blogu. I syrop gotowy. Także życzę Wam na zdrowie. Pozdrawiam Was, pa pa. Jeszcze mam, słuchajcie, patrzcie, drugą taką samą butelkę. Yy, butelka ma pojemność trzysta gram, czyli około trzysta mililitrów, wydaje mi się, będzie. Ym, tutaj no jest, ta jest niepełna, tamta jest pełna po kurek praktycznie, ta jest troszkę niepełna. Ym, wydaje mi się, może sto pięćdziesiąt mililitrów tutaj yy, będzie i no i super. Patrzcie, jaka fajna porcja też. Muszę Wam powiedzieć, że ten syrop jest bardzo smaczny. Moje dziecko go bardzo chętnie pije. Nawet czasem sam właśnie się upomina wieczorem, że a jeszcze syropek przed spaniem. Także super.